To coś nawiniemy dzisiaj. Piątek było bardzo energicznie na zajęcia. W końcu ruszyłem ten temat ze swoich wspomnień, co mi leżało na serduszku. Życie mnie zawsze kopało po dupie, nigdy nie było wyrozumiałe i lekkie. Zawsze uświadamiało mi, że nie warto żyć marzeniami. Cieszy mnie to, że chodzę na terapię. Lubię tam chodzić, ponieważ uświadamiam sobie, że jest jakaś iskierka nadziei na moje problemy. Dzisiaj byłem w kinie z przyjacielem, było wesoło, byliśmy na fajnej komedii. Wcześniej byliśmy w STS, niestety nic nie siadło. Czułem radość i zadowolenie. Bardzo fajny dzień. Czuję czasem smutek z powodu braku spełnienia. Czuję pewną pustkę, której nie mogę wypełnić. Staję się wtedy mocno zirytowany i zaczynam pisać lub słuchać ulubionej muzyki, która daje mi ukojenie w moim głębokim żalu. Często czuję rozżalenie, które mnie mocno męczy. Zastanawiam się, czy warto tak rozmyślać nad danym tematem. Wtedy myślę sobie, że mam wiele pozytywnych cech charakteru. Jestem zmieszany. Pomyślę sobie, że warto coś wymyślić, żeby te złe myśli mnie nie nawiedzały, które nazywam demonami, które nie chcą mi odpuścić, tylko mnie męczą i nawiedzają. No, to koniec przekazu. Yo!